Szanowni Państwo, czekaliśmy na otwarcie hali sportowej w Tarnowskich Górach ponad 40 lat. W związku z czym ta moja przemowa w tej chwili zamknie się w kilku krótkich zdaniach. Nie chcę Was narażać na dłuższe oczekiwania. Dwa pokolenia temu w Tarnowskich Górach powstał zamiar budowy hali sportowej. To, co po niej pozostało, dzisiaj widzimy przy ulicy Wojska Polskiego. Później były zamiary budowania hali przyszkolnej przy ulicy Wyspiańskiego. Kilka lat temu postanowiliśmy, że w ramach planowych działań, a więc cyklu budowy obiektów sportowych w Tarnowskich Górach w 60-tysięcznym mieście musi powstać hala i to hala tak jak miasto 60-tysięczne przystało. Pooglądaliśmy obiekty w innych miastach, posprawdzaliśmy nie tylko ich mocne strony, zwłaszcza sprawdzaliśmy ich słabe strony. W efekcie czego w konkursie wyłoniono firmę projektującą, dalej wykonawczą i dziś mamy obiekt, który Państwo macie okazję obejrzeć. To nie tylko hala sportowa, to całe zaplecze funkcjonalne, ale również możliwość uprawiania innych sportów, w tym ściankę wspinaczkową, wspinanie się po ściance wspinaczkowej. Myślę, że sport dla wielu z nas jeszcze dziś ekstremalny. Ciesząc się wraz z Państwem, chciałem podziękować tym wszystkim, którzy w proces budowy tej hali byli zaangażowani. A była w to zaangażowana Rada Miejska poprzedniej, obecnej kadencji. Byli w to zaangażowani moi zastępcy, no i przecież zarząd Agencji Inicjatyw Gospodarczych, który bezpośrednio tym obiektem zawiaduje. Wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej liczymy na to, że obiekt ten będzie obiektem, który za lat 20, 30, a może i więcej nadal zachowa swoje walory nowoczesności. Witamy Was gorąco w hali sportowej w Tarnowskich Górach.
Dziękujemy panie burmistrzu, dziękujemy panu przewodniczącemu. Teraz nastąpi ten ważny moment, moment poświęcenia hali sportowej w Tarnowskich Górach. O to poświęcenie jako organizatorzy wraz z panem burmistrzem na ich czele proszą księdza dziekana Piotra Cibę z parafii w Bobrownikach, któremu towarzyszyć będzie ksiądz Sebastian Mendel.
Jest również z nami ksiądz proboszcz tutejszej parafii, ksiądz Piotr Kalka. Poprosimy również księdza Piotra.
Prosimy również księdza Kalkę do ceremonii poświęcenia hali.
Moi kochani, chciałbym, że na samym początku, zanim poświęcę ten piękny obiekt, pogratulować miastu Tarnowskie Góry, oczywiście na czele z zarządcami tego miasta, że zdecydowali się wybudować tak piękny obiekt, który będzie służył wszystkim mieszkańcom powiatu tarnogórskiego. Jest to mi zawsze bardzo bliskie działalność dla dzieci, dla młodzieży. Od samego początku, jak i zawsze byłem związany ze sportem. Dlatego jeszcze raz cieszę się, że tutaj w mieście Tarnowskie Góry przynajmniej jedna większa część młodzieży będzie mogła korzystać z tego obiektu, tutaj spędzać swój czas i oczywiście rozwijać swoje talenty i swoje zdolności. Pozwólcie, że teraz
Prosimy o powstanie.
przeczytam fragment Pisma Świętego z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, który porównał zawody sportowe do tego biegu, który każdy z nas w swoim życiu toczy. Czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę. Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasu, wszystkiego sobie odmawia. Oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Ja przeto biegnę nie jakby na oślep, walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, abym innym głosząc naukę sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim życiem. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki. Pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tutaj przychodzić, w tych pomieszczeniach zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia zdrowia duszy i ciała. Niech wzbogacają się bratnią życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę przez Chrystusa, Pana naszego.
Bóg, który oświeca umysły wszystkich ludzi, przywraca im siły ciała, niech kieruje waszym postępowaniem, abyśmy żyli w radości serca i duchowej zgodzie. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego.
Panu Burmistrzowi za poświęcenie w imieniu organizatorów. Aby dopełnić pełni formalności tej ceremonii otwarcia, pan burmistrz i pan przewodniczący czekają, bo czas, aby certyfikat homologacyjny Śląskiego Związku Koszykówki wręczył pan Paweł Badura. Zapraszamy serdecznie.
Poprosimy jeszcze prezesa Agencji Inicjatywy Gospodarczej, pana Romana Jankowskiego.
W imieniu prezesa oraz zarządu Śląskiego Związku Koszykówki chciałbym panu burmistrzowi oraz państwu pogratulować tego wspaniałego obiektu, życzyć samych wspaniałych zawodów sportowych oraz patronatu nad rozwojem sportu wśród dzieci i młodzieży po to, żeby kiedyś tak znakomite zespoły, jakie dzisiaj państwo zobaczycie, mogły tutaj przyjeżdżać po to, żeby tu się rozgrywki odbywały. Gratuluję jeszcze raz.
Pan Paweł Badura wręcza w tej chwili certyfikat homologacyjny Śląskiego Związku Koszykówki. Ten certyfikat w rękach pana burmistrza, a teraz pana prezesa agencji, która zarządza tym obiektem.
Szanowni Państwo, do słów pana burmistrza dodam tylko jedno słowo. Gramy!
I jak niedługo, szanowni państwo,